Witam, witam w moim następnym odcinku. Dziś testować będziemy 7 gadżetów z AliExpress. Zaczniemy od lampki bezprzewodowej. Fajnie jest regulowana, ma dwa poziomy świecenia. To jest pierwszy. To jest drugi. Lampka starcza na 12 godzin, ładuje się ją 8 przez kabel. Teraz testować będziemy powerbank Adata. Ma pojemność 20 tysięcy. Można do niego podłączyć telefon, różne rzeczy. Jak do każdego powerbanka. Starcza on do około 4 razy naładować do pełna telefon. Kolejny gadżet to jest takie ciasteczko. Podgrzewacz pod kubek ciasteczko. Tu się go włącza. Zaczyna on grzać w ciągu 3 sekund. I może bardzo mocno podgrzać napój. Tu podłączyłem do tego powerbanka. Zaświeca się nam dioda kontrolna. I ciasteczko zaczyna się nagrzewać. Wow! Jest bardzo ciepłe. Wyłącza się też przyciskiem i można odpiąć. Następny gadżet to jest lampka na czujnik ruchu. Podłączymy ją do prądu. Musimy zgasić światło, bo wiadomo, lampki zawsze działają po ciemku. Zgasimy. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć. I musi się zrobić jeszcze bardziej ciemno. I zaraz się włączy. Właśnie się włączyła. I teraz po pewnym czasie zgaśnie. Ale teraz nam niestety nie zgaśnie, bo jest telefon blisko. Teraz testujemy kolejny gadżet. Testować będziemy opaskę sportową Forever. Ma ona różne tryby. Na przykład mierzy kroki, kilometry, kalorie. Ma tryb zdrowie i mierzy tętno, puls, ciśnienie i tlen. Ile ma się w organizmie. Ma też tryb monitorowania snu, trening, różne wspinaczka, bieganie, rower. Można nią odbierać wiadomości i ma więcej funkcji. Teraz przechodzimy do przedostatniego testu. Testować będziemy oto tą lampkę. Podłączamy. Lampka świeci światłami LEDowymi. Obraca się silniczkiem.
Teraz testujemy ostatni gadżet. To jest oto świeczka. Ma imitować drewno. Tak naprawdę to jest wosk. Świeczka to też nie można od tego nazwać, bo to jest na baterię. Fajnie świeci. Więc uważam, że te gadżety warto kupować w AliExpress, są bardzo fajne. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę. To ja się z Wami żegnam.